Czy wiecie, co mają wspólnego dzieci proszące o Psi Patrol, reklamy z Edem Sheeranem, targowanie się z Mojżeszem
Super posh.
Here's your money.
i papier toaletowy na Kremlu? No dobra, z tym Kremlem to żartowałem, ale o pozostałych rzeczach postaram się wam powiedzieć. Zanim jednak wam o tym opowiem, to spójrzcie proszę jeszcze na ten wykres. Okazuje się, że ogromna większość z was, drodzy widzowie, ogląda Logikę Codzienną tak jakby przez dziurkę od klucza. A niepotrzebnie. Zapraszam was, włączcie sobie subskrypcję i powiadomienia. Wejdźcie, rozgośćcie się, jesteście tu mile widziani i oglądajcie. Będzie mi bardzo miło. Właściwie cały ten dzisiejszy materiał to jest kwestia trzech pojęć. Może inaczej trzech twierdzeń, trzech zdań, które chciałbym wam przedstawić i może nieco wyjaśnić, pokazać przykłady. Dobrze, pierwsze zdanie można wyrazić tak. Perswazja to proces, który przebiega dwoma torami. Rozłóżmy sobie to zdanie na dwie części. Pierwsza rzecz, perswazja to proces. Czyli jeżeli chcecie kogoś do czegoś przekonać i wiecie, że nie będzie łatwo, to rozkładacie to na kilka kroków. Nie walicie prosto z mostu, ale w jakiś sposób to owijacie, opakowujecie. No i właśnie o to owijanie czy opakowywanie dzisiaj, o to mi dzisiaj będzie chodzić. No i druga część tego zdania, perswazja to proces, który przebiega dwoma torami. Tor pierwszy, tor centralny, taki świadomy, racjonalny można powiedzieć. I tor drugi, czyli tor peryferyjny. No właśnie, to jest to, gdzie emocje wchodzą do gry, pewne jakieś takie podświadome przekazy i tak dalej. Ten model bardzo dobrze wyjaśnia wiele reklam. To jest model Johna Cacioppo i Richarda Petty'ego. Zobaczcie, weźmy sobie jakąkolwiek reklamę, na przykład tę z Edem Sheeranem, nie?
I've got an idea for a Heinz ketchup commercial.
Przez, nie wiem, reklama trwa minutę, może troszeczkę dłużej.
I was at this super posh restaurant, super posh.
Cały czas mamy jakąś śmieszną sytuację i on wchodzi do restauracji, wszystko jest wykwintne i wszystko idzie w dobrą stronę i w pewnym momencie wyciąga ketchup, którym chce oszpecić jakieś tam wykwintne danie.
Type of place that had waiter comes over, he's telling me about the specials. Super fancy, fancy. Hands my bag of the only thing And at that point, the waiter was screaming through his eyes.
No i oczywiście wszyscy tutaj, jakby wiadomo, że tu wszyscy śmiesznie reagują i tak dalej. I na samym końcu właśnie jest ten Heinz, nie?
Wanna do it?
Ten ketchup. Przy okazji dodam od razu disclaimer, nikt mi za tę reklamę niestety nie zapłacił. W każdym razie, zobaczcie, to jest właśnie to, co wyjaśnia ten model. Jest śmieszna sytuacja, my się czujemy jakoś dzięki temu żartowi, tym obrazom tej sytuacji i dopiero gdzieś tam dalej pojawia się Heinz, nie? Bez żadnego czegoś, co, co ma nas przekonać do Heinza. Zresztą no jest jakby wiele ketchupów, które smakują podobnie. Mam nadzieję, że się nie narażę tutaj nikomu.
Druga rzecz, drugie pojęcie, drugie twierdzenie czy zdanie, którym się zajmiemy, dotyczy celu perswazyjnego. Perswazja to jest jakiś proces zamierzony na zmianę postawy. I zobaczcie, zwykle jest tak, że cel perswazji to jest jakiś zakres celów, który rozciąga się między celem minimalnym a celem maksymalnym. Dam wam przykład. Przychodzi do was dziecko i chce obejrzeć sobie Psi Patrol, nie? Niech to będzie córka. No i przychodzi i nagabuje was, czyli celem perswazyjnym jest obejrzenie yy, Psiego Patrolu. Taka bajka, jak ktoś nie wie. Jej cel perswazyjny no, no będzie obejrzenie bajki. Pytanie ilu? Prawdopodobnie po, po jednej będzie chciała kolejną, więc powiedzmy, że, że jedna bajka jej nie zadowoli. Czyli dwie byłyby już ok, chociaż nie miałaby przeciwko, nic przeciwko temu, żeby obejrzeć więcej. Więc powiemy sobie, że dwie bajki, raz, dwa, to będzie cel minimalny tej perswazji, nie? Którą tam dziecko podejmuje. Trzy bajki byłyby ok, cztery bajki byłyby ok, pięć byłoby ok, ale gdyby to było sześć, to by trwało to wow, dwie godziny, więc wtedy chyba nie, bo spóźniłoby się na, na zabawę, tam nie wiem, urodziny koleżanki z, z przedszkola, nie? Zatem obejrzenie dwóch bajek to będzie nasz cel minimalny, cel minimalny tej perswazji, tego dziecka, a obejrzenie pięciu bajek to będzie cel maksymalny tej perswazji. Czyli jedna to za dużo, sześć to za, jedna to za mało, sześć to za dużo. Nie? To, co się rozciąga między nimi, to jest, to jest właśnie cel perswazyjny, który ma swoje granice.
Czy to jest jasne?
To jest jasne. Dlaczego to jest ważne? No bo zaraz, jak będę chciał wam wytłumaczyć na przykład, na czym polega targowanie się, czyli właśnie taka sytuacja perswazyjna, w której dwie osoby się przekonują i próbują się gdzieś spotkać. No właśnie, to cel minimalny i cel, cel maksymalny bardzo dobrze wyjaśnia nam, na czym to polega. Trzecia, chyba taka najciekawsza i najważniejsza rzecz, to jest jawność celu perswazyjnego. Możemy sobie to też wyrazić w zdaniu, że cel perswazyjny wcale nie musi być jawny. I o co w tym chodzi? No, naturalnie, jeżeli przekonujecie kogoś, kto jest bardzo okopany w tym, żeby, żeby tego nie zrobić, to być może nie powiecie na samym początku przekonywania, co jest waszym celem, ale zaczniecie od czegoś innego. To znaczy zadeklarujecie inny cel niż ten, który chcecie osiągnąć. To jest bardzo ważne. Zobaczcie, przed chwilą wspomniałem o tym, o, o tym psim patrolu, nie? Dzieci są mądre. <laughs> Dzieci zazwyczaj nie przyjdą. No zależy jakie dzieci. Możesz mi włączyć dwa odcinki Psiego Patrolu? Albo minimum dwa, a maksymalnie pięć, bo jak nie, to się spóźnię. No nie. Znaczy, no, na początku może tak, ale potem już nie. Być może rozpocznie się od tego, czy mogę obejrzeć chociaż Kawałek jednego odcinka. Zobaczcie, czyli wtedy będzie deklarowany cel, który jest niższy niż cel minimalny. Zaraz o tym powiem, ma to swoją nazwę, to jest bardzo znana i potężna taktyka perswazyjna. Ale może być też tak, że żaden cel nie będzie wyrażony, nie? Na przykład dziecko, nie wiem, szwenda się, szlocha, przytula się, nie? A może się, no właśnie, <laughs> może się tarza po podłodze, może udaje obrażoną, obrażonego, tak? A może opowiada o tym, jak dzisiaj w, w przedszkolu wszyscy się bawili, że Ryder wzywa,
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
a ono się nie mogło bawić, bo nie oglądało ostatniego odcinka. Oczywiście w tych różnych działaniach jest gdzieś niewyrażony cel perswazyjny. Włącz mi bajkę. No właśnie, żeby było jeszcze ciekawiej, może być tak, że właśnie nasz cel perswazyjny będzie nie tylko niewyrażony, ale będzie wyrażony inny cel, zupełnie inny cel, niż ten, który chcemy osiągnąć. Chciałem Wam teraz pokazać dwie bardzo ważne, chyba najlepiej opracowane w literaturze taktyki perswazyjne z tak zwanym niejawnym celem perswazyjnym, które są bardzo skuteczne. Zacznijmy od pierwszej. Weźmy sobie na przykład targowanie się. W targowaniu się, jeżeli się kiedyś targowaliście albo widzieliście, jak ktoś się targuje, często jest tak, że sprzedawca daje wyższą cenę niż, jest, niż taka, na którą jest w stanie się zgodzić, a kupujący daje niższą cenę niż ta, którą chciałby czy mógłby zapłacić za coś. I to jest bardzo dobry przykład tej taktyki. Nazywa się ją z angielska door in the face, czyli drzwiami w twarz, i polega ona na tym, żeby na samym początku naszej perswazji dać komuś taką ofertę, dać komuś taką propozycję, żeby odmówił, a następnie trochę zejść z ceny, zejść z żądania. Czyli najpierw walimy dużą prośbę, właśnie walimy, walimy drzwiami w twarz po prostu, nie? Coś, co, co po prostu szokuje, co sprawia, że ktoś odmówi i potem mówimy, no dobra, no to chociaż może zrób to, albo no to dla pana, dla pani zejdę trochę z ceny, nie? No to niech będzie. I wtedy jest druga prośba. Prawdopodobieństwo tego, że ktoś odmówi drugi raz, jest znacznie mniejsze. Zacznijmy może od badań. W siedemdziesiątym piątym roku taki włoski badacz Robert Cialdini zrobił takie pionierskie badania, taki eksperyment, ale może nie ja będę wam o tym opowiadał, opowie wam o tym Robert Graham z Graham kropka com. Posłuchajcie.
There were two groups, and they asked people in the first group if they would spend two hours a week to mentor a prisoner over the course of two years.
Hello, Clarice.
Almost everyone said no. But then they downgraded their request and asked them if they would simply walk some kids around the zoo for the afternoon. For the second group, all they did was ask people to take kids to the zoo.
What they found was that the group that they asked to mentor the prisoners first were more willing to take kids to the zoo than the other group. And in doing this, they proved one of the most famous and influential strategies in all of social psychology.
Na czym polega skuteczność tej taktyki door in the face? No właśnie na tym, że jeżeli ktoś nam odmawia, to my później, kiedy formułujemy drugą prośbę, to ten ktoś czuje się trochę w takim obowiązku, żeby tym razem znowu nas nie, nam nie odmówić, nie? Żeby w jakiś sposób zadośćuczynić, bo czuje się, w jakiś sposób czuje się winny i czuje się zobowiązany, że odmówił za pierwszym razem. No tak jak pokazywał ten eksperyment, nie? Więc to jest jedna, jedna z taktyk, door in the face, czyli przestrzelenie celu perswazyjnego, a potem zaproponowanie tak naprawdę tego, co chcieliśmy osiągnąć i skorzystanie z tego mechanizmu. Jest jeszcze druga taktyka, też z niejawnym celem perswazyjnym, która z kolei też po angielsku nazywa się foot in the door. Polega to na tym, że my mm, składając pierwszą propozycję, czyli jakby ten cel perswazyjny w naszym pierwszym akcie, jaki, jaki formułujemy, nie jest nawet naszym celem minimalnym. Jest, jest niżej niż minimalny. I potem jakby w kolejnych aktach prosimy o więcej i więcej, aż, aż dojdziemy do takiego celu, który chcemy uzyskać. Może wam się wydaje, że na pierwszy rzut oka to jest mało skuteczne. Zaraz wam pokażę, że intuicja was zwodzi. Zacznijmy może znowu od badań. W sześćdziesiątym szóstym roku w Stanach Zjednoczonych przeprowadzono takie badanie. Badanie polegało na tym, że zadzwoniono do tam ponad stu pięćdziesięciu kobiet. Dzwoniono w czasie pracy, więc zwykle odbierały to kobiety, które zawodowo zajmowały się domem i rodziną. Zaproponowano im, czy właściwie poproszono je o to, czy mogłyby poświęcić dwie minuty swojego czasu i wymienić kilka marek produktów, których używają w gospodarstwie domowym. Nie? Nie wiem, rzeczy w kuchni, rzeczy w łazience i tak dalej. Za dwa tygodnie zadzwoniono raz jeszcze. Zadzwoniono do tych, z którymi już rozmawiano, ale zadzwoniono też do pewnej grupy z tych stu pięćdziesięciu kobiet, do któ-, z którymi się wcześniej nie kontaktowano. I poproszono tym razem, złożono większą prośbę, o to, czy ktoś mógłby do nich przyjść do domu i zrobić im w środku taki, taki trochę remament, w sensie taką inwentaryzację. Spisać wszystkie rzeczy, które używają, czy tam większość rzeczy, których używają, nie wiem, w utrzymaniu domu. I zgadnijcie co? Wśród tych, które wcześniej zgodziły się na małą prośbę, pięćdziesiąt trzy procent zgodziło się na to, żeby ktoś obcy przyszedł do nich do domu i zaglądał im do szafek. Wśród tych, do których wcześniej nie dzwoniono i które, które no właśnie wcześniej nie, nie poszły na jakieś tam ustępstwo, tylko tam dwadzieścia dwa procent bodajże wyraziło taką zgodę. I to jest znacząca różnica. Badania te powtórzono wiele razy, potwierdzono skuteczność tej taktyki, aczkolwiek no właśnie nawet badania z Polski sprzed niecałych trzech lat pokazały, że skuteczność foot in the door jest znacznie mniejsza, jeśli chodzi o rozmowy telefoniczne, ale to prawdopodobnie dlatego, że no po prostu ten kanał marketingowy <laughs> jest chyba po prostu się już wyczerpał i no od razu jakby rozłączamy się na takie propozycje. Ale co nam pokazuje ten eksperyment? Pokazuje nam to, że my tak naprawdę korzystamy tutaj z tak zwanego mechanizmu jakiejś spójności czy konsekwencji. Czyli jeżeli ktoś raz się zgodził, no to teraz po pierwsze w ogóle zmienia się jakiś obraz, ta osoba ma siebie w tym, w tym kontekście, nie? Że ma obraz siebie pomagającej tej osobie, idącej na ustępstwa wobec tej osoby i chce ten obraz zachować, nie? Skoro raz się zgodziłam, to dlaczego mam się nie zgodzić drugi raz? Zobaczcie, tu jest w ogóle skuteczność wszystkich tych ludzi właśnie, którzy dzwonią do was albo zaczepiają was w galerii. Przepraszam, mogę zadać jedno pytanie? No i wy, czy mógłby mi pan odpowiedzieć na jedno pytanie? Poświęci mi pan minutę czasu?
No, God!
Nie? Wy przystajecie na jedną prośbę, małą prośbę, a potem jest większa prośba. I skoro raz się zgodziliście, to jest znacznie większa szansa, że zgodzicie się na następną prośbę, bo chce, będziecie chcieli pozostać spójni.
God, please, no! No!
Zobaczcie jeszcze taki przykład z serialu. To jest akurat One Day at a Time. Szef namawia Penelope do powrotu do pracy.
What if I give you a raise and you make the same amount as Scott?
Plus a dollar more an hour.
Done.
Two dollars more an hour and Scott starts pulling his weight, which he's never gonna do, so let's make it three dollars an hour.
Done. Done, please.
Okay.
Najpierw dajemy mniejszą prośbę, potem jeżeli uzyskamy zgodę, no to już jesteśmy w domu. Znaczy w pewnym sensie jakby już część roboty jest za nami, nie? Bo ktoś się zgodził, to znaczy, no właśnie, już później chcąc zachować spójność, będziemy uderzali też w to, że skoro się zgodził na jedno, no to teraz może się zgodzi na jedno, na jedno i na jedno. Może kojarzycie też, na przykład w Biblii jest taki motyw w Torze, jeżeli jak Mojżesz targuje się z Bogiem, nie? I tam jest pięćdziesięciu sprawiedliwych, nie? Potem czterdziestu pięciu, potem i finalnie dochodzi do tego, że jeżeli tam będzie, nie wiem, pięciu czy dziesięciu sprawiedliwych, to Bóg tam ocali miasto, nie? To też jest foot in the door. Co warto zapamiętać? Po pierwsze, że przekonywanie to jest proces, na który składa się wiele aktów perswazyjnych.
Że przekonywanie przebiega dwoma, to jest ten proces przebiega dwoma torami. Centralnym, takim racjonalnym, świadomym i peryferyjnym, takim pozaracjonalnym. I jeżeli chcemy skutecznie przekonywać, to oddziaływujemy na oba te tory lub jeżeli ktoś nas przekonuje, to jego perswazja przebiega dwoma torami. Po trzecie, jeżeli przekonujemy lub jesteśmy przekonywani, to warto pamiętać o tych dwóch taktykach, które mają niejawne cele perswazyjne. Door in the face i foot in the door. I jeszcze ostatnia uwaga. Znajomość tych taktyk wcale nie gwarantuje, że będziecie skutecznie przekonywać za każdym razem, ani że będziecie odporni na takie przekonywanie, które te taktyki stosują. Warto o tym myśleć, warto na to patrzeć, warto tego szukać. Być może wtedy będziecie mogli skuteczniej przekonywać lub być bardziej odpornymi na przekonywanie.